Dana jest funkcja kwadratowa x kwadrat plus 3x plus c. Wyznacz parametr c tak, aby wykres był styczny do osi x. Mamy funkcja y równa się x kwadrat plus 3x plus c. Aby wykres był styczny do osi x. Czyli tak, mam wykres, mam dwie osie y i x. I nasz wykres musi być styczny, czyli może tutaj tak być, dotyka się w jednym miejscu lub, a tutaj stwierdzimy, że będzie parabola uśmiechnięta, bo nasz współczynnik a jest 1, czyli jest większy od zera, a to mi daje, że parabola jest uśmiechnięta. Więc tak, widzicie, czyli w jednym miejscu tylko się dotyka. Jak w jednym miejscu się dotyka, to znaczy, że delta równa jest 0. Dlaczego delta równa jest 0? Bo to jest jedno miejsce zerowe. I tutaj widzicie? Ma jedno miejsce zerowe, bo tylko i wyłącznie w jednym punkcie y osiąga wartość 0. No bo popatrzcie, jakby było tak, że delta, czyli tu jest tak, delta równa 0, delta większa od 0, czyli mamy dwa miejsca zerowe, tak? I tu on jest styczny w dwóch miejscach, a ma być tylko styczny w jednym miejscu tutaj, tak. Znaczy styczny, czyli musi tak się po prostu tu, by był styczny w tym miejscu, bo tak, no. I teraz, co tu jeszcze chciałam powiedzieć? I jak mamy deltę mniejszą od zera, to sobie ta parabola gdzieś tam sobie tak lewituje nad wykresem. I teraz wracając do naszego zadania, czyli muszę wyliczyć deltę. Żeby wyliczyć deltę, to co potrzebuję? Mamy b do kwadratu plus 4ac. Więc tak, w naszym zadaniu a równa się 1, bo a to jest ta liczba, która stoi przy x kwadrat. B to jest 3. No a c no to musimy wyliczyć. Podstawiam do wzoru. B do kwadratu, czyli 3 do kwadratu plus 4 razy 1 plus c. Razy c, przepraszam. To się równa 9 plus 4c. I teraz tak, czyli moja delta musi być równa 0, bo chcemy, żeby był wykres styczny do osi OX. To jest stąd ten warunek się bierze. I teraz tak, czyli 0 równa się 9 plus 4c.
Dziewiątkę przerzucam tu, czyli mam minus 9 równa się 4c. Tutaj dalej idę liczyć. Dzielę obustronnie przez 4, bo chcę wyliczyć c, czyli mam minus 9 czwartych równa się c. To jest moja odpowiedź. Czyli w tym zadaniu najtrudniejszy moment to jest wpaść, o co chodzi, jak jest wykres styczny do wykresu. Trzeba po prostu wyliczyć deltę, kiedy jest równa 0. I tak. To wszystko to jest nasza delta. Bo zaznaczam na czerwono. To jest to samo. To ja po prostu podstawiałam, ok? Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie.